Cześć! Dzisiaj przeprowadzę mały test filetu z kurczaka pod względem zawartej w nim wody. Natchnął mnie do tego pewien szokujący film, który możecie teraz zobaczyć. Do testów przygotowałem mięso z najpopularniejszych marketów w Polsce. Jest to Leclerc, Carrefour, Tesco, Biedronka, Lidl oraz kurczak z wolnego wybiegu, który można kupić w Tesco. Znajdujemy się w kuchni, gdzie zaczniemy od zmielenia kurczaka, po to, aby łatwiej odprowadzał on wodę. Następnie go zważymy i podzielimy na równe części. Kolejnym etapem będzie smażenie przez taki sam okres czasu na patelni, aby tej wody faktycznie się pozbyć. I na samym końcu zważymy go ponownie. Myślę, że taki test powie nam, z którego hipermarketu mięso będzie miało najmniej wody. Nasz kurczak został już podzielony, każda porcja ma 200 gramów, dlatego możemy przystąpić do smażenia. Zmielone piersi będziemy smażyć przez 12 minut. Będziemy startowali z takiej samej temperatury patelni, czyli ta patelnia będzie zimna oraz będziemy smażyć na najmniejszym gazie. Ostatnim etapem jest zważenie już usmażonego kurczaka. Wyniki testu mamy już znane, tak więc możemy przejść spokojnie do podsumowania. Najlepiej w teście wypadło mięso z wybiegu ściółkowego, bo aż z 200 gramów zostało 124, czyli 38% stanowiła woda. Jest to bardzo dobry wynik, śmiało można te filety polecać. Kolejne miejsce należy do Biedronki. Z 200 gramów zostało 116, czyli 58% stanowiło mięso, a 42% woda. Tak więc jest to dalej całkiem niezły wynik. Śmiało, śmiało można zakupy w Biedronce robić. Na następnym miejscu uplasował się Lidl. Z 200 gramów zostało 110, czyli 45% stanowiła woda. Następny jest Tesco.
Tutaj już zaczyna się troszkę gorzej, ponieważ z 200 gramów zostało 102, czyli 49% stanowiła woda, a 51% mięso. No jest to już prawie połowa, tak więc no całkiem, całkiem sporo. Miejsce drugie należy do Carrefoura. Carrefour, mięso z Carrefoura z 200 gramów zostało go zaledwie 96 gram, czyli 52% stanowiła woda. No jest to już dużo. Ale nie aż tak jak u naszego finalisty, czyli Leclerc. Tutaj uwaga, z 200 gramów zostało 82. Tak więc mięso stanowiło zaledwie 41%, a 59% należy do wody. Jest to bardzo dużo, ale ja mam nadzieję tylko, że producenci nie stosują takich praktyk, jak widzieliśmy to wcześniej w filmiku, a różnica w zawartości wody wynika w głównej mierze z wieku, gatunku i tym podobnych czynników. Tak więc dzięki wszystkim za uwagę. Zapraszam do subskrybowania oraz lajkowania mojego fanpage'a na Facebooku. Linki znajdziecie w opisie pod tym filmikiem. Tak więc pozdrawiam i zapraszam do oglądania następnych odcinków.